Masz klienta, który nie płaci w terminie? A może sam otrzymałeś wezwanie do zapłaty i nie bardzo wiesz, co zrobić? W tym filmie postaram się przybliżyć krok po kroku, jak wygląda cały proces windykacji od pierwszego sygnału aż po postępowanie sądowe. Przede wszystkim należy zacząć od zdefiniowania terminu wymagalność roszczenia. Wymagalność roszczenia to moment, w którym możemy już domagać się od naszego kontrahenta zapłaty i to z odsetkami. Czyli najprościej mówiąc, jeżeli w umowie lub na fakturze wskazany jest konkretny termin zapłaty, to dzień po jego upływie możemy już zacząć działać. Jeżeli umowa ma wskazany termin zapłaty, to tutaj problemu nie ma. Termin wymagalności upływa dzień po wskazanym w umowie terminie zapłaty. Ale co w przypadku, jeżeli w umowie nie ma takiego terminu zapłaty? Wtedy właśnie mamy możliwość, aby wystosować do dłużnika wezwanie do zapłaty, zakreślić tam określony termin i czekać na jego reakcję. Jeżeli chodzi o świadczenia okresowe, takie jak najem czy dzierżawa, to tutaj wymagalność roszczenia określają nam przepisy prawa albo terminy wskazane w umowie. Termin wymagalności ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o liczenie odsetek za opóźnienie w płatności, ale też liczenie biegu przedawnienia. Jak wiemy, z problemami płatniczymi najlepiej walczyć, zanim jeszcze powstaną. Dlatego też warto zastanowić się, aby do umowy dodać skuteczne środki ochrony, takie jak na przykład odsetki, zaliczki, poręczenie, zabezpieczenia rzeczowe, takie jak zastaw, hipoteka, czy też oświadczenie o poddaniu się egzekucji w trybie trzech siódemek. Dzięki tym środkom możemy potencjalnie zminimalizować przyszłe konflikty, ale też możemy na przykład wstrzymać się z realizacją umowy do czasu zapłaty należności przez dłużnika. Tylko tutaj ważne jest to, aby bardzo precyzyjnie w umowie określić te zapisy. Wezwanie do zapłaty to często ostatnia szansa dla dłużnika, aby zapłacił dobrowolnie. Jeżeli chodzi o wezwanie do zapłaty, to powinno ono określać w szczególności kwotę zadłużenia, podstawę prawną obowiązku zapłaty, czyli w wezwaniu wskazujemy konkretną umowę lub fakturę, naliczone odsetki lub inne koszty związane z opóźnieniem w zapłacie, termin zapłaty, konsekwencje braku zapłaty należności, w tym na przykład ostrzeżenie o możliwości skierowania sprawy do sądu. Oczywiście musimy wskazać również numer rachunku bankowego, na który dłużnik powinien dokonać zapłaty, a także podstawowe elementy, takie jak datę i miejsce sporządzenia pisma czy podpis. Jeżeli chodzi o wyznaczenie terminu do zapłaty, to tutaj przepisy nie precyzują konkretnie, jaki ten termin musi być, a mówi się jedynie, że ten termin musi być możliwy do spełnienia. W praktyce najczęściej wskazujemy siedmiodniowy lub czternastodniowy termin zapłaty. Wezwanie do zapłaty może zawierać także inne elementy, Na przykład informację o tym, że w przypadku braku płatności przez dłużnika w wyznaczonym do tego terminie wierzyciel ma prawo po upływie miesiąca od wysłania wezwania do zapłaty przekazać dane dłużnika do Biura Informacji Gospodarczej. Jeżeli wierzyciel będzie chciał skierować sprawę do sądu, to takie wezwanie do zapłaty możemy przedłożyć jako dowód próby polubownego rozwiązania sporu. Generalnie wysłanie przedsądowego wezwania do zapłaty przynosi naprawdę szereg korzyści. Przede wszystkim oszczędność czasu, a także zmniejszenie potencjalnych kosztów postępowania w przypadku, jeżeli dłużnik dobrowolnie zdecyduje się uiścić należność w wyznaczonym do tego terminie. Trzeba pamiętać, że w przypadku braku płatności, a nawet już w przypadku jej opóźnienia, wierzyciel ma prawo żądać także odsetek. I tutaj w zależności od stosunku łączącego strony mogą to być odsetki ustawowe, odsetki ustawowe za opóźnienie w płatnościach, a także odsetki umowne, jeżeli zostały określone w umowie. W tym miejscu muszę jeszcze wspomnieć o kosztach rekompensaty. Możemy ich żądać, jeżeli umowa zawarta jest pomiędzy przedsiębiorcami lub osobami wykonującymi wolne zawody i dotyczy odpłatnej dostawy towarów lub odpłatnego świadczenia usług. Czyli przykładowo, jeżeli prowadzicie Państwo działalność gospodarczą i wykonaliście na rzecz innego przedsiębiorcy jakąś usługę, za którą on Wam nie zapłacił, to oprócz odsetek możemy również żądać kosztów rekompensaty, które liczymy w euro. Ta kwota określona jest przepisami prawa i zależna jest od wysokości należności. Pokażmy to na przykładzie. Jeżeli wysokość faktury jest mniejsza niż pięć tysięcy złotych, możemy żądać czterdzieści euro. Jeżeli jest ona wyższa niż pięć tysięcy złotych, ale niższa niż pięćdziesiąt tysięcy złotych, możemy żądać siedemdziesiąt euro. A w przypadku, jeżeli wysokość faktury przewyższa pięćdziesiąt tysięcy złotych, to możemy żądać sto euro. Kwotę rekompensaty przeliczamy na podstawie kursu euro wskazanego przez N B P na ostatni dzień roboczy miesiąca poprzedzającego miesiąc, w którym świadczenie stało się wymagalne. Spokojnie, wiem jak to brzmi, ale postaram się teraz przełożyć to z języka prawniczego na język polski. Czyli na przykładzie, jeżeli faktura, która, której wartość wynosi cztery tysiące, wymagalna jest dwudziestego siódmego sierpnia, to możemy żądać w tym przypadku czterdziestu euro, a jego kurs będziemy przeliczać na dzień trzydziestego pierwszego lipca, ponieważ jest to ostatni dzień roboczy miesiąca poprzedzającego miesiąc, w którym właśnie to świadczenie stało się wymagalne. Co więcej, sądy stoją na stanowisku, że wierzyciel, aby mógł dochodzić takich kosztów rekompensaty, nie musi wcale ponieść żadnych dodatkowych kosztów, zatem na wierzycielu nie ciąży obowiązek ich dokumentowania. Wobec tego jeszcze raz dla usystematyzowania mamy cztery rodzaje odsetek. Kapitałowe, odsetki ustawowe za opóźnienie, odsetki ustawowe za opóźnienie w transakcjach handlowych oraz odsetki umowne. Jeżeli chodzi o odsetki kapitałowe, To najprościej mówiąc są to odsetki za korzystanie z cudzego kapitału, czyli z cudzych pieniędzy. Są one stosowane przy umowach pożyczki oraz kredytu i należne są za cały okres korzystania z tego kapitału, czyli w tym przypadku od momentu udostępnienia kapitału aż do jego zwrotu. Jeżeli chodzi o odsetki za opóźnienie, to są one naliczane po upływie terminu zwrotu kapitału. Zgodnie z kodeksem cywilnym, jeżeli dłużnik opóźnia się ze spełnieniem świadczenia, które jest wymagalne, to wierzyciel ma prawo naliczyć odsetki za opóźnienie, chociażby nie poniósł żadnej szkody, a dłużnik nie ponosi odpowiedzialności za opóźnienie, które powstało. Wobec tego możemy powiedzieć, że takie odsetki mają charakter sankcji dla dłużnika za to, że opóźnia się w płatności. Takie odsetki możemy określić w umowie, ale jeżeli nie zostały one określone, to ich wysokość jest równa sumie stopy referencyjnej N B P i pięciu i pół punktów procentowych. Wysokość odsetek jest ogłaszana przez ministra sprawiedliwości w drodze obwieszczenia. Jeżeli chodzi o odsetki za opóźnienie w transakcjach handlowych, to one należne są tylko w relacjach między przedsiębiorcami, ewentualnie osobami wykonującymi wolne zawody. I tutaj kluczowe jest to, aby wierzyciel to świadczenie spełnił i jednocześnie nie otrzymał od dłużnika, który również jest przedsiębiorcą, zapłaty. Odsetki umowne, jak sama nazwa wskazuje, są związane z umową cywilnoprawną i w takiej umowie muszą znaleźć się konkretne zapisy dotyczące możliwości nałożenia takich odsetek. Jeżeli nie ma takich zapisów, niestety nie będziemy mogli ich dochodzić. Odsetki umowne mogą być wprowadzone do umowy wyłącznie wtedy, jeżeli regulują odpowiedzialność za opóźnienie w realizacji umowy. A co jeśli nie uda nam się odzyskać należności polubownie? Czyli wystosowaliśmy wezwanie do zapłaty, w którym wskazaliśmy należność główną, odsetki, koszty rekompensaty, ponieważ załóżmy, że dłużnik jest przedsiębiorcą, no i cisza. Wtedy również mamy możliwość dochodzenia roszczeń, ale już na drodze postępowania sądowego. I tutaj mamy dwie opcje. Postępowanie tradycyjne, czyli pozew w postępowaniu upominawczym lub nakazowym, albo elektroniczne postępowanie upominawcze. Jeżeli chodzi o elektroniczne postępowanie upominawcze, to tutaj różni się ono tym, że pozew składamy online, czyli przez dedykowany do tego portal. Ponadto nie dołączamy żadnych załączników ani dokumentów, wszystko to wyłącznie opisujemy. Jeżeli chodzi o opłatę sądową, to tutaj wynosi ona tylko jeden przecinek dwadzieścia pięć procent i nie może być niższa niż trzydzieści złotych. E P U oczywiście nie ma samych zalet, ma również pewne wady. Jeżeli sąd uzna, że na przykład stan faktyczny budzi jakieś wątpliwości albo nie można doręczyć nakazu zapłaty pozwanemu, to nie wyda takiego nakazu zapłaty i postępowanie zostanie umorzone.
Tutaj jednak ważna uwaga, jeżeli w terminie trzech miesięcy od wydania postanowienia o umorzeniu takiego nakazu zapłaty wniesiemy pozew o to samo roszczenie, ale w innym trybie, czyli w formie tradycyjnej, to możemy zaliczyć koszty opłaty sądowej na poczet kosztów opłaty od postępowania na przykład upominawczego. Również w przypadku, jeżeli pozwany wniesie sprzeciw od takiego nakazu zapłaty, czy to online, bo również ma taką możliwość, czy w formie tradycyjnej, to takie postępowanie zostanie umorzone. Największe korzyści płynące z E P U to w mojej ocenie przede wszystkim niższe koszty postępowania oraz szybszy czas rozpoznawania sprawy. Co do zasady, termin przedawnienia wynosi sześć lat, a jeżeli chodzi o świadczenia okresowe, na przykład z najmu czy z rat leasingu, czy też świadczenia związane z prowadzeniem działalności gospodarczej, to termin ten wynosi trzy lata. I są to tak zwane ogólne terminy przedawnienia. Takie terminy nie mogą być ani skracane, ani przedłużane przez jakąkolwiek czynność prawną, na przykład przez umowę. Nie bez przyczyny jednak użyłam słowa co do zasady. My prawnicy lubimy niestety nadużywać tego słowa, ale to dlatego, że w prawie często no nie wszystko jest jednoznaczne i tak jest również w tym przypadku. Mamy tutaj pewne wyjątki. Jeżeli chodzi o roszczenia majątkowe, to przykładowo po sześciu miesiącach przedawnia się roszczenie biorącego pożyczkę o wydanie przedmiotu pożyczki, czy roszczenie o naprawienie szkody wynikłej z utraty lub uszkodzenia rzeczy wniesionych do hotelu lub podobnego zakładu. Po jednym roku przedawniają się na przykład roszczenia z umowy przedwstępnej czy roszczenia z umowy przewozu osób. Po dwóch latach przedawniają się przykładowo roszczenia z umowy o dzieło czy roszczenia ze stosunku rachunku bankowego. Po trzech latach przedawniają się roszczenia z umowy ubezpieczenia czy roszczenia o naprawienie szkody wyrządzone czynem niedozwolonym. Zaś po pięciu latach przedawniają się na przykład roszczenia uprawnionego z tytułu zachowku. Przerwanie biegu przedawnienia wiąże się z dużo większymi konsekwencjami niż jego zawieszenie, ponieważ każda czynność powodująca przerwanie biegu przedawnienia powoduje, że termin ten będzie biegł od nowa. Zgodnie z artykułem sto dwudziestym trzecim Kodeksu Cywilnego bieg przedawnienia przerywa. Każda czynność przed sądem lub innym organem powołanym do rozpoznawania spraw lub egzekwowania roszczeń danego rodzaju, czyli może to być na przykład skuteczne wniesienie pozwu, wytoczenie powództwa wzajemnego czy złożenie wniosku o nadanie klauzuli wykonalności tytułowi egzekucyjnemu. Druga możliwość to uznanie roszczenia przez osobę, przeciwko której to roszczenie przysługuje. Takie uznanie może być w dowolnej formie, czy to pisemnej, czy to elektronicznej, a nawet dorozumianej. Oczywiście musimy pamiętać, że jeżeli chodzi o moc dowodową, to tutaj największe znaczenie będzie miało uznanie długu w formie pisemnej. Mam nadzieję, że pokrótce udało mi się przybliżyć, jak wygląda cały proces windykacji. Oczywiście, jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania, to dział prawny pozostaje do dyspozycji.